Kowalski, pan Śmiszek reprezentuje obóz miękiszonów. Janusz Kowalski, pan Śmiszek reprezentuje obóz miękiszonów. Zapowiedź polskiego weta spowodowała, że nie ma tego głosowania. To zwycięstwo Jarosława Kaczyńskiego i ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry. Pan Śmiszek reprezentuje obóz miękiszonów, którzy chcieliby się zgodzić, a my jesteśmy twardzi, mówił w debacie dnia, na antenie Polsat News Janusz Kowalski Solidarna Polska, odnosząc się do negocjacji nad powiązaniem unijnego budżetu z praworządnością. Państwa członkowskie Unia Europejska nie osiągnęły dotąd jednomyślności w sprawie wieloletniego budżetu Unia Europejska i decyzji w sprawie Funduszu Odbudowy. Polska i Węgry zgłosiły zastrzeżenia w związku z rozporządzeniem dotyczącym powiązania środków unijnych z tak zwaną praworządnością. Rozporządzenie przyjęto większością kwalifikowaną państw członkowskich. Obecne negocjacje prowadzi prezydencja niemiecka. Stoimy w perspektywie kolejnej fazy negocjacji unijnych i z tego punktu widzenia warto być konsekwentnym. W negocjacjach nie można być, za przeproszeniem, miękiszonem, trzeba być twardym, powiedział w środę dwudziestego piątego listopada minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro. Pan Śmiszek reprezentuje obóz miękiszonów. Do słów Ziobry w debacie dnia nawiązał Janusz Kowalski. Zapowiedź polskiego weta spowodowała, że nie ma tego głosowania. To zwycięstwo Jarosława Kaczyńskiego i ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry. Pan Śmiszek reprezentuje obóz miękiszonów, którzy chcieliby się zgodzić, a my jesteśmy twardzi, stwierdził poseł Solidarnej Polski, mówiąc o drugim gościu programu, Krzysztofie Śmiszku Lewica. Czuję się doceniony przez pana ministra Ziobrę, że to było o mnie, ale chyba jednak nie. Panie ministrze Kowalski, pan wie, że jestem zwolennikiem praw dla mniejszości, ale teraz to pan jest w minimalnej mniejszości. Tylko dziesięć do jedenastu procent Polaków podziela wasze zdanie. I tej mniejszości ani panu nie będę kibicować, skontrował Śmiszek. Ziobro rozgrywa swoją wojenkę polityczną. Ziobrze nie chodzi o Polskę, tylko o swój interes polityczny i stołki dla niego oraz akolitów z Solidarnej Polski. Na naszych oczach ważą się interesy Europy i naszego interesu narodowego. Ziobro rozgrywa swoją wojenkę polityczną na polskim podwórku, mówił dalej poseł Lewicy. Panie pośle, formalnie można byłoby powiedzieć, że jest pan posłem na Sejm R P, ale jak pana słucham, to mówi pan narracją polityków niemieckich, Abgeordneter Krzysztof Śmiszek, jak polityk Bundestagu. Wtedy, gdy my jako rząd polski potrzebujemy wsparcia opozycji, gdy jesteśmy szantażowani przez Brukselę i Berlin, pan Śmiszek robi sobie śmiszki. To nie czas na śmieszki, śmiszki, odpowiedział Kowalski.